Cześć. Chcę powiedzieć dzisiaj o pewności siebie. Jeżeli ten temat Ciebie dotyczy, to zostań ze mną. A dotyczy on większości osób, bo na jakimś poziomie, w jakichś aspektach możemy odczuwać pewność, a w innych znowu nie. W innych będzie nam coś przychodziło z wielkim trudem i powątpiewamy, jak to się mówi, w siebie. Zastanów się przez chwilę, dlaczego są takie dziedziny życia, w których nie zastanawiasz się nad tym, czy masz dość pewność dużą, czy masz dość pewności siebie, aby na przykład zrobić jajecznicę czy herbatę. Czy masz dość pewności siebie, by pobiec? Być może przychodzi ci to z naturalną lekkością, ale przecież kiedyś takie nie było. No właśnie. I tutaj zapewniam cię, że jeśli uważnie posłuchasz i zastosujesz, to możesz stać się pewny siebie w jeden tydzień poprzez integrację wiedzy na temat tego, skąd pochodzi prawdziwa pewność siebie, czym ona de facto jest i gdzie jest przyczyna tego, że nie czujemy się pewnie. Otóż pewność siebie to nie jest efekt działania, to skutek działania. Pewność siebie powstaje pod wpływem wykonania wielokrotnie danej czynności i przekonania naszego zachowawczo nastawionego gadziego mózgu, że możemy, potrafimy, że nie ma się czego bać, że to jest łatwe. W końcu kiedyś nawet wręcz rutynowe. I dotyczy to zarówno kontaktów z ludźmi, pewności w przemawianiu publicznym, czy pewności w profesjonalnym działaniu. Właściwie dotyczy to każdej jednej dziedziny życia. Tyle tylko, że nie należy czekać, aż minie lęk. Należy działać mimo lęku. Bohaterem jest się mimo lęku, a nie dlatego, że lęk magicznie znika i my czekamy często, aż lęk zniknie, bo on jest niekomfortowy. Ale jakby to było, gdybyśmy działali pomimo lęku? Możesz sobie wyobrazić, że bierzesz lęk pod pachę, wkładasz go do torebki i po prostu idziesz na to spotkanie. Robisz ten ruch, który wiesz, że jest ruchem ważnym, rozwojowym, nawet jeśli niekomfortowym. I ważne jest tutaj, abyś, punkt drugi, dotrzymywał danych sobie i innym obietnic, nawet kiedy ci się nie chce. Obiecałem coś, robię to. Czemu? Bo chcę być osobą godną zaufania. Nie dla kogoś, dla siebie. Dla kogoś też, ale w drugiej kolejności przede wszystkim chcę siebie od środka postrzegać jako osobę godną zaufania, więc jeśli naprawdę obiecałeś, umówiłeś się, a nie tylko padła luźna propozycja czy sugestia, bo często ludzie potrafią sugestie czy propozycje traktować dokładnie jak umówienie się, to wtedy zrób to. Masz to w kalendarzu, masz datę, masz godzinę, zrób to, wykonaj to zadanie, nawet jeśli jest ci z tym źle i niekomfortowo.
Ważne jest, by wiedzieć, że wartość tkwi w powtarzalnych mikroruchach, że nie zbudujesz jej też w jedną noc, w jeden dzień. Ty potrzebujesz wykonać wiele ruchów, tak jak budujesz mięśnie, raz za razem. Po prostu wstajesz, ruszasz, bo masz w tym dniu o tej godzinie na przykład trening siłowy, albo trening cardio, albo jogę i to robisz. I naprawdę kluczowym hasłem jest tutaj, że nie ma, że boli, że nie ma, że ci się nie chce. To w ogóle nie jest istotne. To jest kwestia przesunięcia twojej oceny wartości na skali ważne, nieważne. I to, że się boisz, albo to, że ci się nie chce, ma być dla ciebie z definicji mało ważne. Dopiero w skrajnych przypadkach, gdy twoje ciało pada ze zmęczenia, albo gdy widzisz, że naprawdę gdzieś tkwi realne, duże zagrożenie, duże ryzyko, możesz wtedy i rozsądnie jest nawet za tym pójść. Ale w takich drobnych excuses, w takich drobnych sytuacjach, w których ty się wykręcasz przed sobą i wiesz o tym na jakimś poziomie, z jakiejś perspektywy, że to robisz, nie warto. Po prostu nie idź za tym. Także powtarzaj, również dokonuj trackingu swoich postępów. Warto na przykład, jeśli chudniesz, zrobić sobie zdjęcie wtedy, gdy podejmujesz decyzję i potem po tygodniu robić kolejne zdjęcia, bo nie warto też zakładać postępów jednodniowych, tak jak już powiedziałam. I wreszcie małe kroki, metoda Kaizen kontra rzucanie się na głębokie wody też sprawi, że twój mózg będzie spokojniejszy, ten gadzi mózg, który zawsze znajduje jakieś powody do tego, żeby bać się i żeby cię ostrzegać przed zagrożeniami. I to jest ten budulec, czy sposób budowania dużych osiągnięć. Małe kroki, powoli. Jak mam rozłożyć mój cel, jakim jest na przykład schudnięcie dziesięć kilo, na małe codzienne kroki? Co to będzie, co ja mam zrobić? I wtedy ten cel ci gdzieś przyświeca, jest twoim kompasem, jest twoją gwiazdą na horyzoncie, ale ty nie oczekujesz od siebie nierealistycznie, że zrealizujesz go zaraz, natychmiast. Niestety tu jesteśmy przyzwyczajeni, żyjąc w świecie natychmiastowej gratyfikacji, zwłaszcza za pomocą mediów, że ma być coś szybko, że ma być już, że zalewam zupkę chińską i ona jest gotowa. A w rzeczach, o które warto zawalczyć, do których warto dążyć, to się nigdy w ten sposób nie dzieje. Niezależnie od tego, czy jest to relacja z partnerem, czy jest to schudnięcie, czy jest to zbudowanie firmy, czy jest to zbudowanie jakiegokolwiek innego sukcesu, sukcesu finansowego na przykład, nie stanie się to Nawet w tydzień. I potrzebujesz to rozpisać na perspektywę na przykład roku. Wyobraź sobie, że tworzysz kanał na YouTube i nagrywasz trzy filmiki w tygodniu po dziesięć minut. Jak sobie sumujesz wszystkie te minuty i miałbyś sobie powiedzieć, no to teraz nagrywamy, nawet nie, nie zakładając, że przez wszystkie trzysta sześćdziesiąt dni, ale że załóżmy, że będzie to sto dni nagrywania po dziesięć minut, to wydaje się całkiem dużo, to wydaje się przytłaczające, ale jeżeli robisz to w takich odstępach czasowych dziesięć minut trzy razy w tygodniu, to to jest nic, bo doba ma dwadzieścia cztery godziny, dziesięć minut, nawet z montażem i z całym procesem uploadowania filmiku na YouTube, to jest po prostu nic. A możesz na tym zbudować bardzo ciekawie funkcjonujący i skuteczny kanał. Jest takie powiedzenie, po angielsku brzmi lepiej, emotion follows motion. To znaczy, że emocja podąża za ruchem. Nie odwrotnie. Jeżeli wykonasz ruch, to za tym pójdzie samopoczucie. Twój mózg będzie się uczył, że jesteś osobą, która działa mimo lęku, więc ten lęk był przesadzony, w ogóle może niepotrzebny i będzie cię coraz mniej ograniczać. Będzie cię wręcz wspierać, będzie mówić tak, robimy to, bo to jesteśmy my. To jesteśmy my, którzy działamy konsekwentnie, to jesteśmy my, którzy działamy mimo, że się nie chce, albo mimo, że się wydaje, że się nie da. W każdym nie da się możesz znaleźć zawsze klucz do da się, to znaczy zapytaj, ko- zapytaj siebie, kogo mogę znaleźć, spotkać, wygooglować, zresearchować, kto poszedł tam, gdzie ja chcę pójść, kto ma to, czego ja pragnę. I dotyczy to zarówno stania się milionerem, jak też sukcesów zawodowych innego rodzaju. Zobacz ludzi, którzy to mają, czym się różnią od ciebie w tym momencie i co ty możesz zrobić, by być nimi kiedyś. I to najlepiej niech to nie będzie abstrakcyjne kiedyś, tylko wyznaczony sobie deadline, wyznaczona konkretna data. I pamiętaj, że strach może być naturalną reakcją twojego gadziego pnia mózgu. Może się pojawiać lęk przed nieznanym. Tak jesteśmy uwarunkowani, że nasz mózg przede wszystkim nas ogranicza i ostrzega, a nie prowadzi do rozwoju potencjału i sukcesu. Ale jeżeli będziesz skutecznie dawać mu feedback, że niepotrzebnie, że w twoim przypadku to działa inaczej, że ma cię uwarunkować na sukces, a nie na porażkę, to on w końcu się przestawi i wręcz ci pomoże.
Natomiast z narzędzi, które uważam za najskuteczniejsze jako pomocne w tym przeprogramowaniu, zmianie całkowitej perspektywy, wciąż będzie neurofeedback, który robimy jako tygodniowy trening przeprogramowywania wszystkich ścieżek neuronalnych, włącznie z uzdrowieniem traum z przeszłości, po to, aby nigdy więcej Ci już nie przeszkadzały w osiągnięciu Twojego potencjału. Na trening neurofeedbacku możesz się zapisać przez naszego maila info małpa master your life kropka p l. Zapraszam, a póki co również zapraszam Cię do zajrzenia na kursy, które dotyczą sukcesu, porażki, również relacji z obfitością, a znajdziesz je na stronie master your life kropka p l w zakładce kursy. Dziękuję za to, że jesteś ze mną. Jeżeli to wideo wniosło coś do Twojego życia, nie zapomnij nacisnąć łapki w górę, zasubskrybować, jeśli jeszcze tego nie robisz, naciśnij też dzwoneczek i skomentuj, bo to pomoże większej ilości tych treści dotrzeć do większej ilości ludzi, na czym nam bardzo zależy i za co Ci ogromnie dziękujemy.